Dokładnie rozumiem, dlaczego postrzeganie pośredników jest takie złe. Jest wielu pośredników, którzy wystawiają nieruchomości na terenie Podhala. Część jest lokalnych, część jest z innych rejonów Polski.
Zgodnie z obowiązującym na dzień dzisiejszy stanem prawnym w Polsce, praca pośrednika nie wymaga żadnych licencji. W związku z tym wielu ludzi błędnie uwierzyło, że każdy może zostać pośrednikiem, że jest to takie proste. Są oni wszyscy jednak w błędzie.
Uważam, że ktoś, kto nie zadaje właściwych pytań, nie jest wiarygodny, boi się podać dokładnych informacji na temat nieruchomości, no, przyczynia się do tego stanu rzeczy. Wszystko na Podhalu jest inwestycyjne, luksusowe, w centrum albo zaraz obok centrum, przede wszystkim widokowe. Niestety te wszystkie sformułowania straciły swoją definicję.
Musisz zrozumieć, że sprzedaż nieruchomości to nie jest tylko zrobienie kilku dobrych zdjęć, umieszczenie banalnego opisu na kilku portalach internetowych. Żeby stworzyć odpowiedni opis i wypromować tą nieruchomość, musisz posiadać wiedzę z zakresu geodezji, budownictwa, znać stan prawny nieruchomości, znać rynek lokalny, możliwości inwestycyjne. Każdy pośrednik w swoich ogłoszeniach przedstawia nieruchomość, jakby to była ostatnia szklanka wody na pustyni.
Staram się nie nadużywać słów luksusowy, wysoki standard, atrakcyjny, widokowy, blisko centrum. Wszystkich tych określeń, które się zbyt często pojawiają. Pośrednicy są bardzo cenni, naprawdę. Do tych wszystkich, którzy uważacie, że nie potrzebujecie pośrednika, przecież tak samo jak nie idzie się do sądu bez adwokata, tak samo nie powinno się wystawiać nieruchomości bez swojego reprezentanta. Potrzebujesz się upewnić, że wybierzesz agenta nieruchomości, który jest wiarygodny, który posiada wiedzę, który jest dostępny, który rozumie temat i ma reputację, która pozwoli otworzyć drzwi Twojego domu dla klientów. No, dlatego zadzwoń do nas.
O, <laughs> chyba ktoś nas ogląda na żywo.